Witam serdecznie w turnieju z gry Need for Speed Most Wanted. Rozpoczynamy szósty pojedynek w 1/8 finałów Lamborghini Murcielago kontra Subaru Impreza WRX STI. Na wstępie pragnę przeprosić za długie przerwy we wrzucaniu filmów. Wynika to z faktu, iż w chwili obecnej YouTube jest tylko i wyłącznie realizowany przeze mnie w formie hobbystycznej, w związku z czym wobec obowiązków dnia codziennego, życia codziennego YouTube ma priorytet niższy. Przypominam Wam o możliwości zagłosowania w ankiecie w prawym górnym rogu. Ankieta dotyczy przyszłego pojedynku. Będziecie mogli w tej ankiecie zagłosować na Waszego faworyta. W przyszłym pojedynku zmierzą się Lamborghini Gallardo oraz Porsche Cayman S. Bardzo ciekawy pojedynek się szykuje. My natomiast przechodzimy do pojedynku aktualnego między Murcielago a Imprezą. Murcielago już wyjechało na trasę Waterfront. Trasa Waterfront jest dosyć technicznie wymagającą trasą, którą już oglądaliśmy w grupie A. W grupie, w której brało udział m.in. Murcielago i rekord tej trasy należy do Murcielago właśnie 2:16.44. To jest rekord tej trasy, tak więc mamy pewien pogląd na to, czego spodziewać się po Murcielago. Jeśli chodzi o trasę, tak jak wspomniałem, jest ona technicznie wymagająca ze względu na po pierwsze skrót, który znajduje się na początku, z którego ja nie korzystam, a z którego korzysta AI, a co za tym idzie, na początku trasy zostajemy przez to AI wyprzedzeni, co z kolei wiąże się z możliwością skomplikowania naszych poczynań właśnie przez sztuczną inteligencję. Jak widać, w bardzo szybkim czasie tą AI wyprzedzamy, w związku z czym później już on nam nie uprzykrzy życia. Zakręt, który właśnie Murcielago pokonało, jest kolejnym powodem, dla którego ta trasa jest trudna. Przed tym zakrętem znajduje się hopa, jeśli zapomnimy zahamować, zrobimy to zbyt późno, samochód wyskoczy z dużą prędkością i uderzy w bandę, co mogliśmy oglądać na przykład w wykonaniu Audi TT w grupie A właśnie. Jeśli chodzi o głosowanie, oczywiście w poprzednim odcinku mieliście możliwość zagłosowania na zwycięzcę tego pojedynku. 77% z Was głos oddało na Murcielago. Właśnie zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie na faktyczne wyniki. Impreza jest samochodem, który rywalizował w grupie B. Na trasie Waterfront nie jechało, w związku z czym nie wiemy, czego spodziewać się po imprezie. Natomiast impreza pokazała całkiem niezły wynik, jeśli chodzi o rozgrywkę grupową, ponieważ tam mierzyła się z Caymanem. No i nie odstawała od tego samochodu. No, nie dała rady tego samochodu pokonać, natomiast zaszczytne drugie miejsce zajęło. Błąd ze strony Murcielago albo ze strony kierowcy, polegający na wjechaniu w drzewka. Rekord trasy już minął, 2:18.20, niecałe 2 sekundy gorzej od swojego rekordu Murcielago przejechało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie w wykonaniu imprezy. Dla osób, które nie oglądały, które nie pamiętają ze względu na długie przerwy, przypominam zasady. Gram na automatycznej skrzyni biegów, na klawiaturze, bez spowalniacza, bez nitro i bez ręcznego, czyli tylko i wyłącznie sterowanie i skill, nic więcej. Natomiast kontroler Oraz automatyczna skrzynia biegów wynika z faktu, iż no, w ten sposób większość graczy właśnie w Most Wanted gra. No i znowu omijam skrót, nie korzystam z niego, ten skrót jest bardzo zdradliwy. Bardzo często zdarza się, że po prostu kończymy na dachu, lądując tutaj, w związku z czym postanowiłem z tego skrótu nie korzystać, aczkolwiek tak sobie rozmyślałem w trakcie tych przejazdów. Proszę bardzo, AI nam nie przeszkadza raczej. I to jest jeden z powodów, dla którego ta trasa jest nieco upierdliwa i może mieć i wyniki na tej trasie mogą być rozbieżne, nawet w przypadku takich samych samochodów, co oglądaliśmy na przykład w przypadku Murcielago. Rozważałem w trakcie rozgrywania tego pojedynku na tej trasie, czy nie dobrze byłoby właśnie z tego typu skrótu skorzystać, żeby między innymi przetestować, czy dany samochód nadaje się do przejeżdżania przez taki skrót. Przypominam, że na trasie bodajże Omega and Industries, którą nieraz rozgrywaliśmy, mamy szereg skrótów, z których korzystam i tam dochodziło do niemałych wypadków, na przykład w grupie C. Zapraszam do obejrzenia, jeśli nie wiecie, o co chodzi. W grupie C? Tak, w grupie C. W związku z czym tym zastanawiałem się, czy z tego skrótu również nie skorzystać, żeby po prostu nie stwierdzić, czy samochód nie nadaje się bardziej do grania właśnie ze względu na fakt, iż lepiej pokona taki skrót. Natomiast tego nie zrobiłem, ponieważ jadąc Murcielago tego nie zrobiłem, a co za tym idzie, imprezą również. Impreza powoli zbliża się do mety. 2:18:20 to jest czas, jaki jest do pobicia. No i tutaj powiem szczerze, przywaliłem imprezę w drzewka celowo, ponieważ to samo zrobiłem z Murcielago. Stwierdziłem, no dobra, mogłem ominąć drzewka w Murcielago, nie zrobiłem tego, w związku z czym postanowiłem podobny zabieg wykonać imprezą. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. 2:18:82, gorzej od Murcielago, tak więc jeden punkt ląduje na koncie Murcielago. Końcówka w wykonaniu imprezy no nieco nie wyszła, natomiast wątpię, aby o całe 60 setnych, czy nawet więcej pogorszyłoby to czas. Następna trasa przed nami, trasa Omega. Trasa Century Square. Pomyliłem się. Trasa Century Square jest bardzo krótką trasą, już ją oglądaliśmy bodajże dwa razy, jak nie trzy. Rekord tej trasy w dalszym ciągu należy do Golfa. Rekord został ustanowiony w trakcie rozgrywek grupowych przez Golfa 54 sekundy 79 setnych.
Zobaczymy, czy Impreza poradzi sobie z tym rekordem. Trasa Century Square jest krótka, dosyć kręta i również może przysporzyć niemałych kłopotów, na przykład ten zakręt. Impreza całkiem sprawnie przez ten zakręt przebrnęła. Rekord Golfa już minął. 56 sekund 63 setne to jest czas uzyskany przez Imprezę. Zobaczymy, jak sobie poradzi Murcielago, a niekoniecznie może poradzić sobie dobrze. Tak jak wspomniałem, na Century Square, na tej trasie jeden z tych zakrętów może przysporzyć niemałych problemów samochodom i właśnie Lamborghini, konkretnie Gallardo w grupie C, pokazało, że takie kłopoty może mieć. Zobaczymy, czy większa siostra poradzi sobie lepiej. Przypominam przy okazji zasady, jeśli chodzi o rozgrywki finałowe, konkretnie o 1/8 finałów. Gramy do 3 zwycięstw, czyli maksymalnie 5 wyścigów, co jest właśnie symbolizowane poprzez piątkę na środku ekranu, na dole ekranu. No i zbliżamy się do trudnego technicznie zakrętu. No, bardzo mocne buksowanie kołami, natomiast w przeciwieństwie do muscle carów o wiele łatwiej jest Murcielago skontrować to buksowanie. Zobaczymy, jak to się przełoży na czas, ponieważ Impreza nieco lepiej sobie poradziła, aczkolwiek Murcielago jeździ szybciej. Rekordu trasy nie będzie, ale będzie kolejny punkt na koncie Murcielago, 55 sekund 44 setne. Tak więc jeszcze jeden wyścig przegrany przez Imprezę, no i będziemy żegnać ten samochód. Trasa, którą wylosowaliśmy w tym momencie, to Omega właśnie. Mały foreshadowing Wam przedstawiłem w poprzednim przejeździe. Na trasę Omega już oglądaliśmy. Rekord tej trasy należy do McLarena Mercedesa SLR. Został ustanowiony on w pierwszym pojedynku 1/8 finałów. Minuta 18 sekund 88 setnych. Przed Imprezą nie lada zadanie. Jeśli przegra ten wyścig, no to po prostu koniec tego pojedynku. Żegnamy się z Imprezą. Jeśli wygra, no to pojedynek trwa nadal. Zadanie jest o tyle niemałe, że po prostu nie ma marginesu błędu dla Imprezy. Musi wygrać i koniec. No a tego typu zagrywki raczej nie przybliżą Imprezy do zwycięstwa. Mogło się to skończyć zderzeniem z budką na autostradzie, a te budki są bardzo nieprzyjemne w kontakcie.
Tutaj czysto, obyło się bez kontaktu z latarniami, słupkami, skrzynkami, z gazetami czy czymkolwiek tam. One też są dosyć nieprzyjemne. Tutaj bardzo fajnie, z delikatnym poślizgiem. Impreza należy do jednych z lepiej prowadzących się samochodów. Naprawdę przyjemnie się jeździ tym samochodem. Bardzo łatwo się kontruje wszelkiego rodzaju poślizgi tym samochodem. Minuta 20:37. Nie będzie rekordu trasy, ale czas myślę, że całkiem dobry, biorąc pod uwagę fakt, iż nie do końca hopa na początku tej trasy została dobrze wykonana. No i co? Teraz Murcielago. Podobnie jak Gallardo, Murcielago bardzo łatwo wkręcić na doskonały start, ponieważ obroty spadają bardzo powoli, rosną bardzo powoli, są bardzo stabilne, w związku z czym bardzo łatwo utrzymać te obroty w optymalnym polu. Aczkolwiek widać to po startach, że mimo doskonałego startu i tak ściąga ten samochód na prawo. No i hopa. No i to jest to, o czym wspominałem w przypadku przejazdu Imprezy. Imprezie się udało, Murcielago nie. No i ponownie, tak samo jak w przypadku przejazdu pierwszego, tak samo tutaj stwierdziłem, że skoro Imprezą wykonałem skok pod takim kątem, to Murcielago dla sprawiedliwości zrobię również tak samo. Dajcie znać, czy uważacie, że to jest dobre rozwiązanie, ponieważ no, wielu z Was pisało w poprzednich przejazdach, zarówno grupowych, jak i finałowych, że po prostu błędy pokroju właśnie rozbijania się o jakieś elementy otoczenia spowodowały, że jakieś samochody miały gorszy czas, czemu oczywiście nie przeczę. No i zbliżamy się do mety. Minuta 21:21, punkcik ląduje na koncie Imprezy, a co za tym idzie, pojedynek trwa nadal. Impreza zdobyła honorowy punkt. Kolejna trasa, trasa numer 4 to Country Club. Trasa Waterfront została już przejechana w rozgrywkach grupowych przez Murcielago. Country Club natomiast to trasa, po której jeździła Impreza. Rekord trasy nie należy co prawda do Imprezy, ze względu na fakt, iż rozgrywkę grupową w grupie B zdominował Cayman. Natomiast Impreza całkiem dobrze sobie poradziła. Rekord aktualny tej trasy nie należy już do Caymana. Cayman ustanowił w rozgrywkach grupowych czas 2:18:84. Bardzo dobry czas, natomiast rekord ten został pobity w pojedynku drugim przez BMK, przez M3. 2:16:22. To jest aktualny rekord trasy.
Przejazd przez rondo, technicznie trudny, bezbłędnie, można powiedzieć, pokonany przez Murcielago, co dobrze wróży temu samochodowi, z kolei źle Imprezie. Country Club, jak i jej odwrotność, czyli Campus Interchange, pomijając rondo, jest dosyć prostą trasą ze względu na fakt, iż biegnie ona przez obwodnicę Rosewood. W związku z czym liczy się tutaj przede wszystkim prędkość. Zbliżamy się do zakrętu, który ja osobiście uważam za jeden z wyznaczników dobrego prowadzenia się samochodów. Cayman na przykład, nie pamiętam, czy o tym wspominałem, a raczej wspominałem w rozgrywkach grupowych, potrafi przez ten zakręt przejść z gazem w podłodze, że tak to ujmę. Nie trzeba odpuszczać gazu, nie trzeba hamować, wystarczy odpowiednio wjechać w ten zakręt, żeby po prostu przejechać go na pełnym gazie. W Murcielago musiałem hamować. Końcówka tej trasy to jest prawdziwy banał. Wjeżdżamy do tunelu, jest tutaj co prawda ostry zakręt, na który trzeba uważać, no właśnie, bo może się to skończyć nieprzyjemną kraksą. Natomiast całkiem płynnie to idzie. 2:20:20 to jest czas ustanowiony przez Murcielago, tak więc 4 sekundy gorzej od rekordu tej trasy. No i dobrze, pora na imprezę. To jest bardzo ważny przejazd dla imprezy. Ponownie, jeśli przegra, no to kończymy z tym pojedynkiem. Ciekawostka dotycząca tego przejazdu jest taka, iż czas imprezy na trasie Country Club wynosił 2:20 i 10 setnych, czyli o 10 setnych lepiej niż miało to miejsce w przypadku aktualnego przejazdu Murcielago. W związku z czym jedyne, co musi zrobić Impreza, to powtórzyć swój przejazd z rozgrywek grupowych i ma drugie zwycięstwo w kieszeni. O tym, czy Impreza ma szansę powtórzyć swój czas, przekonamy się już za momencik. Przejazd przez rondo. No, nieco mniej płynnie niż w przypadku Murcielago. Niestety nie obyło się bez zaliczenia latarni i jeszcze czegoś tam, jakiejś skrzynki. Natomiast trudno powiedzieć, aby był to zły przejazd przez to rondo, oglądaliśmy o wiele gorsze.
Ponownie zakręt, który moim zdaniem dobrze weryfikuje prowadzenie się samochodu. No, tutaj nie najlepiej. Ze strony Imprezy mogło to wyjść lepiej. Tak naprawdę w chwili obecnej po rondzie i po tym zakręcie, o którym wspomniałem, ostatnie dwa zakręty, jakie mogą przysporzyć trudności samochodowi, to przejazd przez most, bodajże, to jest most albo wiadukt, nie wiem jak to nazwać, blisko pola golfowego, a potem wjazd do tunelu. Teraz mamy do czynienia z bardzo prostą trasą, przejazd przez kilka nierówności wynikające ze zmiany pasa. Właśnie tutaj i tutaj. Teraz zbliżamy się do mostu. No i to by było na tyle moim zdaniem, jeśli chodzi o szansę Imprezy na zwycięstwo w tymże pojedynku. Szczerze wątpię, aby po tego typu zagrywce udało się Imprezie odrobić tą stratę. To jest to, o czym wspomniałem. Właśnie ten wjazd do tunelu, no i tamten most mogą przysporzyć problemów. No i właśnie, trzeci punkt właśnie wylądował na koncie Murcielago ze względu na fakt, iż czas Murcielago minął jeszcze w trakcie przejazdu Imprezy. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten pojedynek. Drugi raz w historii 1/8 finałów. Zmuszeni byliśmy, że tak to ujmę, rozegrać 4 pojedynki. Do tej pory w 4 z 6 pojedynkach 3 wyścigi wystarczyły, aby zdeterminować zwycięzcę. To tyle, jeśli chodzi o ten pojedynek. Serdecznie zapraszam Was do oglądania następnego pojedynku siódmego pomiędzy Lamborghini Gallardo a Caymanem S. Myślę, że będzie bardzo ciekawa rozgrywka, ponieważ oba samochody są dobre. Przypominam o głosowaniu, dajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, napiszcie coś ciekawego w komentarzu. No i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.